Witam was wszystkich bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Kicia, chcesz iść? Ej, co chcesz robić? Macie kicie. Kicia zjadła. Kicia zjadła dwie mychy. Dwie michy jedzenia zjadła.
Dobry.
Mychy, nie mychy. Ma jedną myszkę taką pluszową i nawet za nią nie goni, więc kiepski byłby z niego drapieżca. Chcesz wyjść? Chcesz iść? Proszę. Aha, się dogadaliśmy. A chcesz głaskanko? Aha. To nara, Kicia. Nie, no właśnie mnie lubi. Leży już sobie na kanapie, to przychodzi do mnie i się kładzie ze mną. Jest taki mrr i rycy jak traktor normalnie. Witam was wszystkich ciepło i serdecznie. Mam nadzieję, że tęskniliście za mną, za moją dawką pozytywnej energii, którą codziennie chcę wam przekazywać. Taką mam moją misję. Po to właśnie streamuję, po to jestem influencerem, żeby was zachęcać do pozytywnego, pełnego energii życia. Ktoś wierzył? Nie. No trudno. Natomiast dzisiaj kot mnie w dupę drapał, bo w momencie, kiedy leżał na mnie i chciał ugniatać kanapę łapkami z pazurami i drapać sobie, to nie zauważył, że mój tyłek jest zaraz koło tej kanapy i mnie tak łapą wziął i tak... I kurde, musiałam go zgonić, bo takie mam na spodniach mam takie wbite trzy pazury w spodnie tak mocno i no nie było to przyjemne. No, ale tak się cieszę, że dzisiaj już zjadł całą michę jedzenia. Czuję się jak taka turbo przewrażliwiona matka, która chodzi za dzieckiem tylko i sprawdza, żeby nic mu się w ogóle nie stało, no nie? I jak tylko słyszę, że gdzieś jest koło miski, to wychylam się cicho zza rogu i patrzę, je czy nie je, je czy nie je. No i nie jadł, nie jadł, a dzisiaj zjadł i mówię, Remo, je, Remo, zobacz. I byłam taka podjarana, normalnie chciałam mu sesję zdjęciową robić, że je pierwszy raz mokrą karmę z miski. O, ale czuję się jak trochę taka przewrażliwiona mamusia. No co do tego kota. Zaczynasz stream i żebym słuchała od razu po tobie. No bo to tak wygląda, że siedzimy sobie razem, no nie, chillujemy, spędzamy czas, nie wiem, bawimy się z kotem, oglądamy sobie coś i stwierdzam ja na przykład, że czas odpalić stream, więc Remo stwierdza, no mi się będzie nudzić, to też sobie odpalę. Więc w tym samym czasie praktycznie idziemy do pokoju i odpalamy streamy.
Nie wywaliłam się, jest okej.
Mam nadzieję, że się nie obraziłaś. Cześć.
Nie.
Jak ona chodziła w tych szpilkach. O, jakbyście kiedyś się zastanawiali, jak ja chodzę w szpilkach, to dokładnie, dokładnie tak chodzę.
Nie wywaliłam się, jest okej.
Mam nadzieję, że się nie obraziłaś. Cześć.
Nie.
Nie fajnie, nie fajne to było.
Dzisiaj Ci pokażę, jak zamieniam zabawkę w prawdziwy czołg. Polewamy i my czterej pancerni.
No co, 7 da i pół.
Jakie 7,5? Ja 2 bym dała.
Dobra.
Ty musisz się tak przypierdać, Kasix, i potem się dziwisz, że każdy ci każe wypierdać. Co? A co ci chodzi? Kto mi każe wypierdać? Kto mi każe wypierdać? Niech napisze ja. Zbejtowani jak dzieci. <laughs> Oj. Niektórzy wiedzieli, co się święci, no pisali sobie takie przezorne XD, ale niektórzy nie wyczuli zamiarów. Coś wyskoczy. O ty kurwa! Ja jeszcze powiedziałam, że wyskoczy! Ja pierdolę, spodziewałam się! A i tak się wystraszyłam! Kupi konkurs.
Teraz prawdziwy trickshot z tym jabłkiem, zobaczcie. O, padło? Co za muza?
O! Ło! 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 Ło!
Lepszy od deseczki.
Ło! Zajebiste to jest!
Za kolak da...
10! To było przecież najlepsze z tego wszystkiego, zajebiste to było! I dobra jakość nagrana, i fajne trickshoty. Jak chłop trzymał w powietrzu piłeczkę, a drugi mu zbił. No kurwa!
O, jest deseczka.
Ale nie ma dupska jeszcze.
Dupsko.
<laughs>
To ziomek.
Idziemy do domu.
Dziewczynie chyba dupa odmarzła od siedzenia tam. Wiecie, idziecie z chłopakiem, on mówi, zabiorę cię na romantyczną randkę, pójdziemy na spacer do parku, ty mówisz, to super, nie? On, poczekaj, rzucę sobie tylko do kosza, nagrałabyś mnie? I siedzicie tam 5 godzin, bo on na jakiś konkurs nagrywa, <laughs> rzut do kosza tyłem na desce i siedzisz dupą na ziemi i ci odmarzło.
Ciała laseczka na mrozie przez 5 godzin pewnie.
To 8.
Dokładnie to samo powiedziałam!
Teleportujemy się.
To miało więcej fabuły niż Avengers Endgame. Tam się tyle działo.
No może nie oceniam montażem, śmiszna, ale...
No przecież to tylko taki żarcik. Już k***a, spinacze z czatu. O ty w ogóle widziałaś Avengers Endgame? Jak możesz to porównywać do Avengers? Co ty w ogóle gadasz, babu? Dobrze się czuję, ale wypiłam dzisiaj energetyka. Może.
Dobra, nad ping-pongiem.
Co?
Do A.
To nad ping-pong? Przecież ping-pong był zajebisty, to chłop po prostu edytował wszystko, tu nic nie było trickshotów.
Nie zgadzacie się.
Tak, by the way, to Avengers to gówno, więc fabuła w tamtym filmiku była lepsza od dowolnej części Avengersów. Dzięki eksperci z czatu od filmów. Cieszymy się, że wyraziłeś swoje zdanie na temat, który był poruszony 3 minuty temu, o którym każdy z nas pamięta. I to w ogóle nie było powiedziane w sposób żartobliwy i ironiczny. Także cieszę się, że wyrażacie swoje bardzo cenne opinie na czacie 5 minut po tym, jak coś się wydarzyło. Kiciu. Co byś chciał? Co potrzebujesz, słońce?
Się położył. Tu sobie możesz siedzieć. Ja cię tu będę głaskać. Widzisz, jak fajnie? O, patrz, jak fajnie. O, możesz sobie tu leżeć. O, leżonko na kolankach. O, a. I cały głaskany będziesz. Taki fajnie wygłaskany. Chcesz być głaskany? Nie świeć dupą do kamery. Ladacznice tak robią. Ziom, idziesz? Tu ci miejsce zrobię, jak chcesz. Chodź tu. No, tu sobie możesz siąść ze mną na fotelu, tak. O, fajnie sobie siedzisz. Super sobie siedzisz, możesz się tu położyć. O, połóż się, tak. O tak, drap. Nie, co ty, ziom? Nie, nie, odczep pazury. Od tego fotela. Nie wiesz, ile ten fotel kosztował. To, że był za darmo, nie zmienia jego wartości.
Niektórzy z was.
Mhm. Aha. Aha. Jednej rzeczy nie rozumiem. Dlaczego ktoś przychodzi do mnie na czat i pisze mi wypierdalaj? To jakbyś, nie wiem, no przyszedł do domu, nie wiem, swojego kolegi i powiedział, że ma stąd wypierdalać. Po co? To nawet nie do ciebie? Aha, no to chciałam z tobą podyskutować, no jak nie do mnie, to chuj.
This cow was born with an extra leg on their head, but they don't seem to be too bothered about it.
No to kurwa tutaj jacyś ludzie, którzy mówią, o GMO szkodzi. Może kurwa jednak oni mieli rację. Mówili, teraz nie widzimy skutków, ale zobaczymy później. Kurwa widzimy.
So this is pretty interesting.
Duda, friend indeed is a friend indeed. Ciekawe, jak zareagowało na to społeczeństwo anglojęzyczne, prawda? Jak zareagowało na to Stany, czy ludzie, którzy tak płynnie mówią po angielsku.
Widzisz, Nitro się śmieje, k***a, wszyscy się bawimy, zajebiście.
Znaczy, stary, słuchaj,
Wuja zadowolony, jaki k***a wesoły. Uhuhu.
O kurwa, ale cringe'em zajebało.
wiesz, bo ja nie chcę tutaj
O. Aha, no dobra, to nie, bo nie będę się kłócić, kurwa. Uj, kurwa. Też się leczę, też mam. Kurwa, nie widzę cię. Wziął. Ale wylew ja p***a. A, bo ty tu przyszedłeś oglądać profesjonalny gameplay, no tak. Zapomniałam. Czat, wy tu jesteście po to, żeby się ze mnie pośmiać i sobie wypić wódę na czacie, nie po to, żeby oglądać fantastyczny gameplay Katarzyny na Fortnite. Nie no, przepraszam, spoko. Tylko wiesz, to tak sam z siebie musisz się zastanowić, po co to oglądasz, nie? Bo jeżeli oglądasz to faktycznie dla gameplayu Fortnite'a, to oczy mogą zapłonąć. Mogą zapłonąć. Ja nie mówię, że nie. Tu był typ, widziałam go. A, to przyjaciel. Albo kurwa, nie wiem co, pomachał mi tego. Aha, ty kurwo jebana, to ja cię... Ja się już nie kumpluję w tej grze. Mam w to.
Myślałam, że to przyjaciel, że pomachał, kurwa, czy coś, nie? No to ludzie to jakoś kurwa inaczej chyba do tego podchodzą. O, przepraszam, Słaminę. Chyba Słaminę był przyjacielem, kurwa, ale ja już nie rozróżniam. No ileż ty masz, kurwa, życia, no. O kurwa, mocny zawodnik. A co ty, kurwa, żabko? <laughs> Jak główkę schowa. <laughs> Jak kurwa, se kucnął. Pierdolę, ja go nie umiem trafić, kurwa, tam. O! Pies mnie, kurwa, jak on z jakimś psem współpracuje, kurwa. Rozpruł się na psy. Co to ma znaczyć? 60. Buziaki, moi kochani. Od Emecika też macie buziaczki, widzicie? Mara.